Kontrast w malarstwie i rysunku. Po co jest nam w ogóle potrzebny? Dlaczego warto dowiedzieć się, jakie są kontrasty i jak je stosować? Nazywam się Katarzyna Kostrzeba i dzisiaj pokażę Ci na podstawie moich obrazów oraz moich doświadczeń, w jaki sposób wykorzystać kontrast kolorystyczny czy fakturowy. Co zrobić, żeby obraz, który właśnie malujesz lub będziesz chciał namalować, był piękny i każdy kolejny element, jaki stworzysz, na przykład kwiatek, żeby wyróżniał się spośród wielkiej ilości kwiatów na łące. Widzimy tutaj kwiaty, które nazywają się marcinki. I to, że one są bardzo jasne, wpływają na to, że są bardzo widoczne, wychodzą do przodu obrazu. Świetnym kontrastem jest tutaj kolor środków tych kwiatków, tak? Wyróżniają się na tle lekko fioletowego, błękitnawego otoczenia, więc to jest świetny kontrast, tak? Tak samo jest, słuchajcie, z zachodem słońca, ze względu na to, że tutaj dookoła jest dużo błękitów, turkusów, tak, niebieskości, więc zachód słońca bardzo jest tutaj widoczny. I mimo że na pierwszym planie są naczynia, tak, to zachód słońca bardzo rzuca się w oczy, dlatego że tak malując ten obraz też chciałam pokazać chwilę, to znaczy, że możemy sobie usiąść, na przykład wypić kawę z filiżanki, prawda, wieczorkiem, czy herbatę, tak, bo wieczorem zazwyczaj herbatę pijemy, ale niektórzy piją kawę, więc po to namalowałam tam ten zachód słońca i tak zrobiłam, żeby on był widoczny, żeby pokazać tę chwilę, ten wieczór. Więc kontrasty są bardzo ważne, jak widzicie w malarstwie. Tak? Może być również kontrast fakturowy, to znaczy jeżeli coś jest bardzo postrzępione, prawda, też jest widoczne, tak? Tu również kwiaty, naczynia, tak, tutaj są pionowe, słuchajcie, elementy, tak, ewentualnie okrągłe, to też pokazuje nam ta mnogość tych elementów, tak, tych figur nawet geometrycznych, czy tych linii, również kontrastują i pokazują nam tutaj Co jest najważniejsze akurat w tym momencie na tym obrazie? Tak naprawdę również rama okienna jest bardzo ważna, ponieważ ma pionowe elementy, tak? Też jest, słuchajcie, brązowa, brąz z błękitem również kontrastują. Więc do tego przede wszystkim potrzebujemy kontrastów, żeby było widoczne coś. Bardzo często nie chcemy na przykład, żeby niektóre elementy żeby były widoczne, żeby wyszły do przodu. To wtedy robimy je bardzo takie harmonijne i takie lekkie przejścia. Tu akurat mogę pokazać te turkusy, tak? Tutaj mogłabym powiedzieć, że no tu akurat jest spodek taki jasny, biały, ale powiedzmy tutaj te elementy są spójne kolorystycznie i one tak jakby stanowią całość, tak jakby to był, słuchajcie, komplet, prawda? Ale cała reszta elementów jest jednak w kontrastowych kolorach, szczególnie tło, tak jak powiedziałam, rama obrazu, zachód słońca, tak? Więc tutaj również pokazujemy, tak jak powiedziałam, kolorem, fakturą pokazujemy ten kontrast. I malując obrazy jest bardzo ważne, żeby zaakcentować te elementy, które chcemy. A jeśli chcemy, żeby coś było spójne, tak jak ja chciałam, żeby spójny był środek obrazu, prawda? Więc stworzyłam właśnie takie wrażenie. Mam nadzieję, że filmik Wam się przydał. Jeśli tak, zostawcie tutaj proszę kciuk, ewentualnie też zasubskrybujcie mój kanał, wtedy dowiecie się, że właśnie nagrałam nowy film, a nuż Wam się przyda. Przecież daję tutaj wartość taką, która przydaje się natychmiast i od razu, bo my w dzisiejszych czasach nie mamy czasu na to, żeby słuchać, słuchajcie, jakichś wiadomości, które są dla nas nieprzydatne. Bierzcie, twórzcie, cieszcie się tym. Pa!